Czas, jest to czas dla Ciebie i możliwość wykorzystywania Twojego potencjału samoleczenia. Bo jest to możliwe i ja jestem przykładem na to, że można wyleczyć migrenę. Nie standardowo wyleczyć, ale świadomie, kontrolując to, co się dzieje w Twoim ciele energetycznie, emocjonalnie, na poziomie umysłu, odruchów, bycia z innymi, reagowania na to, co jest na zewnątrz, nazywanie rzeczy. Bardzo głęboka, ponieważ opiera się na praktyce pochodzącej z Chin, na tym, czym jest nasz umysł i jak możemy go wykorzystywać, aby kierować naszą witalność w stronę tego, co jest dla nas ważne. I że jesteśmy tak naprawdę aktorami tutaj na tej ziemi i możemy cieszyć się swoim życiem przede wszystkim. I cieszyć się tym, że